Cześć, witam. Zapraszam Was na odcinek z orki pod rzepak. Przyjechałem na wieczór, ponieważ temperatury są zbyt wysokie, aby w dzień pracować. I nie chodzi tu tylko i wyłącznie o to, że ugotowałbym się w kirowcu, ale chodzi też o to, że mamy bardzo sucho. Zresztą widać to dokładnie. I resztki wilgoci, które pozostaną w tej chwili odkryte, po prostu mocno by wyparowały. Dlatego też robię to na wieczór. Jedna sprawa dla maszyny to jest też dużo lżej, nie będzie osiągała jakichś wściekłych temperatur. Druga sprawa ja, trzecia sprawa gleba. Tak więc tak to wygląda. Naprawdę no jest sucho, jest kompletnie sucho. Moja trzecia klasa to sama bryła teraz. Tutaj jeszcze w tym końcowym odcinku pola to nie jest aż tak tragicznie, ale tam dalej to już nie ma o czym gadać. Słuchajcie, ostatnie korekty pługa. Widzicie, tu są dwa przejazdy, tu mamy skład, tu jest drugi przejazd. Troszeczkę pług jest za głęboko puszczony i jeszcze musiałem go dosunąć do prawej strony, ponieważ nie zarzuca mi dobrze za kołem. I tutaj już widać też martwicę. No głębokość oreczki. Chyba nawet mam metrówkę. Można by było zmierzyć. Ale nie jest źle. Około 30 cm powinno siedzieć. No, będzie spokojnie. No właśnie. Bryły, bryły, jeszcze raz bryły. Dobra, lecimy z tematem. I jeszcze mała korekta. Widzicie, za mną tylko idzie łuna kurzu. I jeszcze mi delikatnie nie zarzuca za kołem, czyli muszę jeszcze dosunąć pług do tej strony. Jak to będzie uprawić potem? Trzeba będzie wysiać wapno i chyba to roztalerzować, bo ja wiem, gruberem, nie, sprzętem biernym, typowo taką redlicą czy tam grządzielą w świeżą orkę wjeżdżać to nie jest dobry pomysł, na pewno. Na pewno. O kurczę. To nie będzie zbyt fajne. No cóż, no co zrobić? No to taka jest ta rola na tej roli. Przestawiam, robię korektę i naprzód. Powiem szczerze, ma co dźwigać, ma co jebać. Szerokość orki tak nie do końca jest maksymalna, bo jeszcze dostawiam pług, ale już przynajmniej za kołem jest spokój. Jest już dosyć, dosyć dobrze.
No i zadyma. Jedna wielka zadyma. Ma co dźwigać, naprawdę ma co tutaj robić. 20 na hektar. W ciemno już mówię od razu, że tutaj wyjdzie. Ale nie ma, że nie daje rady. Ciągnie ostro. Nawet po temperaturze widać. Nie ma, że boli. Powiem wam szczerze, że zwolniłem z jazdą, bo już jest ciekawie. A ciągnik jest na wodzie, no nie? Tak więc no lepiej nie przesadzać. Już jedzie ekipa z tyłu do nagrań specjalnych, czyli do nagrań z zewnątrz. I będziemy ładnie, ładnie mieli nagrany cały widok orki na zewnątrz.
I nastała noc. Włączyła mi się lampka w telefonie. Ale zaraz postaram się to wyłączyć. Mamy taki dodatkowy pakiet do nagrań. Dlaczego mówię mamy? Bo kolega wracał do domu ze swojej pracy, uprawiał talerzówką i zajechał do mnie na pole. Ja mówię, dawaj do nagrania. On mówi, nie ma sprawy. No to zaraz coś tu ukleimy razem. Rafałek, nie tak szybko, kurde, ja oram. Zwolnij trochę. O. To tu nic nie ma. Słabo widać to z tyłu. Bo jest jeden wielki kurz. Jak ja to lubię, jak wyjeżdża z bruzdy. O. Nie udawaj, że się znasz!
Dobra. O, to. Tak trzeba będzie zrobić. I to wtedy będzie, no teraz nie widać, ale będzie jak trzeba. Też dobrze gwizda.
Dobry?
Dobry, dobry.
I powiedz mi, co to za robur?
To jest Robur? Robur to jest 3080 Massey Ferguson.
No.
110, nie, 107 konny.
A ile zdechło?
Pewnie gdzieś koło 10. Ale tak to jeszcze daje radę.
Aha, no.
Oleju jeszcze nie żre, także jest dobrze.
No a co ma dawać? <laughs> Nie, dobra, spoko. Ty, powiem ci, że dobrze to wygląda. Ja tu wcześniej na materiale mówiłem, że co tu będę miał zrobić z tymi bryłami. Tylko że ty masz wał pakera.
Pakera, no.
Pakera. Ja mam spiralny, ale jest fajnie zagęszczone i fajnie to zrobione. Kurde, szkoda, że tak nie widać. O, widać. Trochę hydropak zasłania, ale widać.
No robi robotę, też tak myślę.
No widzę, że robi robotę, ale mimo, że niby jest sucho, ale troszeczkę się zaczynam przyklejać. Bo to taka dziwna wilgotność tej gleby.
No łapki było trzeba opuścić, co nie?
Doregulować.
Może i by było git.
Dziękuję, dziękuję za te przejazdy. Ty.
Zawsze jakiś test.
No zawsze jakiś test, tak. Co miałem mówić? A gdzie masz piwo?
W domu.
Dobra. Nie było tematu. O, no i tutaj kolega Rafał. Zjeżdżasz. Ty już zjeżdżasz na chatę?
No piwa by się wypiło trochę, nie? Też cały dzień napieprzam, to już starczy, nie?
Ja tego. Nie wiem, czy się będzie słychać. Ja ciągnę całą noc, aż to zaciągnę. No całą to nie, to mi tu zejdzie, kurde, ja wiem, jeszcze z 3-4 godziny i póki chłodno, bo...
No ja bym nie nadążył za tobą, także.
No dobra.
Trochę wężej biorę.
Trochę wężej, tak, zgadza się, wiem. Jeszcze wąż strzelił, no. Widziałeś takie rzeczy? No dobra, podziękował za odwiedziny Rafał, ja kituję dalej, jedź do domu, ja robię, bo trzeba zrobić, też kiedyś trzeba poleżeć.
Dokładnie.
No, nara.
Na razie.
I mamy kolejny dzień. Jechałem wczoraj ostro do północy i już zjechałem, ponieważ no miałem dość. A teraz po tak dobrym rozgrzaniu i tak dobrym wstawieniu ciągnikowi w rurę, co było widać na ujęciach z nocy, można było śmiało wczoraj wypuścić cały olej i dokonać jego wymiany, ponieważ już był czas na wymianę właśnie oleju w silniku. Tak więc to już jest odkręcone i wypuszczone wczoraj w nocy, a teraz u góry odkręcam filtry, czyszczę bąk, no czyli filtr odśrodkowy, sprawdzam drugi filtr wkład i naprzód. I ostatni element układanki filtrów. Bąk już wyczyszczony, jeszcze tylko został ten wkład. Przytrzymaj. O, dobra. Zszedł.
No jak to wkład od oleju. Ani on czysty, ani on brudny. No dobra. Oj, ciężka to jest robota. Ale co tu dużo mówić. Właśnie K700 numer 1 zakończył żywot. Silnik wypluł wszystkie uszczelki na raz. Nie mam pojęcia, co to za przypadłość. Jechałem. Zostało mi już naprawdę niewiele do zaorania. Jeździłem tak jak wczoraj całą noc. Wymieniłem dzisiaj ten olej. Jeździłem tu od koło, nie wiem, około godziny, półtorej. Spokojnie jeździłem. Po tej wymianie oleju wszystko było w porządku. Jechałem i tylko jeden wielki wybuch. Nic nie widziałem, co się wokół mnie dzieje. Akurat wtedy nie nagrywałem. Nie mam pojęcia. Szybko go zgasiłem. Silnik się obraca, ale jakim cudem wypluł wszystkie uszczelki. Wypluł wszystkie uszczelki spod wszystkich pokryw. Nie mam bladego pojęcia, co to jest za jakiś dziwny objaw. Nie mam bladego pojęcia, dlaczego miska olejowa spuchła. Dosłownie spuchła. Wysadziło korek, wyrwało korek olejowy. Zobaczcie, miska jest normalnie okrągła. Wszędzie ją normalnie rozsadziło, wydeło miskę olejową. Ja nie mam bladego pojęcia, co to mogło być. Przecież to pierwszy raz mam styczność z taką awarią. To wygląda, jakby doszło do zapłonu wewnątrz silnika. Coś się w środku silnika zapaliło. Ale to tylko jest na mój wygląd. Wypluło wszystko, wyżygało wszystko. Nie wiem, jak to opisać w ogóle. Nie mam pojęcia. Jakim cudem wszystkie uszczelki wywaliło z silnika. Ja wiem, że dostał wczoraj mocno poprzedniego dnia orki. Dostał, pokazywałem to. Ale przecież to nie miało nigdy miejsca, żeby mu coś takiego się zdarzyło, czy w jednym, czy w drugim. Korba bokiem nie wyszła, blok jest cały. Nigdzie nic się nie uszkodziło, silnik się obraca. Mogło dojść do zapłonu wewnątrz silnika? To jest strasznie dziwne. Bardzo dziwne. Dobrze, że chociaż jeszcze jest drugi na stanie. Pozostało odczepić pług. Jedzie już ekipa szóstką. Odczepiamy pług. Zostawiamy go tutaj, holujemy jedynkę. Odpinamy dwójkę od grubera, zapinamy dwójkę i kończymy tą orkę, bo trzeba posiać w końcu ten rzepak. To jest jakieś nie do opisania. Non stop pod górę. Non stop pod górę. Temperatura pod górę, ziemia pod górę, ludzie pod górę, wszystko pod górę.
No nic. Czekam na dojazd ekipy i niech się dzieje co chce. I już standardowo szóstka w pogotowiu. Duży już z tyłu na haku. Pług został na polu. Chłopaki jadą, się cieszą. I zjeżdżamy do domu. Oj. Dobra. Zostało mi teraz odpiąć grubera, zapiąć ten pług do drugiego, przyjechać tutaj do tego pługa i orać dwójką. Nie ma innego wyjścia. Zrobić ten rzepak i dopiero zaglądać do tego, co mu jest. Bo tak jak kiedyś tam mówiłem w którymś odcinku, na razie rzepak jest priorytetem. Do następnego odcinka. Cześć. Jeszcze szybko dołożę do odcinka krótką analizę. Już pokazywałem, wszystkie uszczelki z silnika są wystrzelone, miska jest rozdęta i jest wyrwany korek, gwint od spustu oleju. Wychodzi, jakby nastąpił zapłon oleju w silniku. Nowy olej, który został wlany, tak jakby się zapalił. Nie mam bladego pojęcia, że tutaj właśnie dmuchło ten wybuch. Ja wam mówię, jak siedziałem w środku, to tak kichnęło, jakby naprawdę myślałem, że korba wyleciała, ale zgasiłem go zaraz i wszystkie właśnie uszczelki i ta miska i ten korek wystrzelony, no ocencie to sami. Na razie.